Witam Was serdecznie. Odkąd pamiętam, marzyły mi się koniakowe oficerki jeździeckie, które widziałam podczas zawodów międzynarodowych i tych krajowych u topowych jeźdźców. Dziś mam okazję sama zamówić sobie takie oficerki i pokażę Wam, jak zamawia się oficerki szyte na miarę. Ja dla siebie wybrałam oficerki z firmy Petrie, ponieważ mam już jedne oficerki z tej firmy i sprawdzają mi się naprawdę świetnie, no i super wyglądają na nodze. Na stronie Petrie możecie zobaczyć wszystkie dostępne modele tej marki dla danej dyscypliny oraz skorzystać z całkowitej personalizacji buta, no i możecie dowiedzieć się także nieco więcej o każdym z tych modeli. Jeśli chcielibyście skorzystać z opcji personalizacji butów jeździeckich, to wtedy wchodzimy na stronę Petrie i tam jest cała strona właśnie z możliwością personalizacji, gdzie możecie wybrać sobie rodzaj podeszwy, obszycia, czyli nicie, które obszy-, nici, które obszywają but. Możecie wybrać ich kolor. Można wybrać sobie rodzaj skóry oraz dodać dodatki takie jak na przykład kryształki. Buty Petrie używane są przez takich jeźdźców jak na przykład Żaneta Skowrońska-Kozubik, Edward Gal czy Isabell Werth. Ja moje buty zamawiam u sprawdzonego dystrybutora tej marki w sklepie jeździeckim Equishop, który cechuje się fachową i doświadczoną obsługą. Osobiście dla siebie wybrałam model Sublime, którego niezwykłą zaletą jest to, że ten model jest bardzo dopasowany do łydki i ją wysmukla. Jest to model przeze mnie już sprawdzony i wytestowany. Mam już taki model w kolorze czarnym ze skórą lakierowaną, a tym razem wybieram kolor koniakowy. Należy pamiętać, że buty firmy Petrie są wykonane ze skóry, dlatego też potrzebują czasu na rozjeżdżenie, co niejednokrotnie kończy się niemałym odciskiem, ale zapewniam Was, że warto. Gdy nasze buty są już rozjeżdżone, to w takich porządnych butach jeździ się zupełnie inaczej. Przez to, że są dopasowane do, idealnie do łydki, stopa leży stabilniej w strzemieniu, samo oparcie na strzemieniu jest też lepsze. Z doświadczenia też wspomnę, że zamek jest najsłabszą częścią buta, dlatego też za każdym razem, gdy go zapinam, staram się to robić bardzo ostrożnie. Aby zamówić oficerki szyte na miarę, musimy pobrać miarę własnej nogi. Yy, musimy zmierzyć długość stopy, długość łydki i obwód łydki. Zaraz dokładnie pokażę jak. I można zrobić to na dwa sposoby. Albo samodzielnie w domu, albo wybrać się do sklepu Equishop, gdzie pomogą w tym specjaliści. Ja robię to samodzielnie. Zaraz dokładnie pokażę, jak to zmierzyć, ale wybierając swój rozmiar, wystarczy zestawić kolumnę szarą Kolejno z kolumną granatową i wtedy wyjdzie nam nasz rozmiar. Ale żeby to zrobić, najpierw trzeba zmierzyć stopę. Zaczynamy od zmierzenia długości stopy. Długość stopy mierzymy od środka pięty do środka dużego palca, najlepiej na stojąco. Następnie w pozycji stojącej, zginając lekko nogę, mierzymy wysokość łydki. Następnie mierzymy obwód łydki w najszerszym miejscu. Należy pamiętać, aby nie ściągać miarki zbyt ciasno.
Tutaj jak masz trzydzieści osiem, jaki był czterdzieści
siedem. No to mam tu czterdzieści siedem, trzydzieści pięć.
Tak, tu byłoby.
Teraz pozostaje tylko czekać na moje zamówione, wymarzone buty. Jak już przyjdą, obiecuję, nagramy obszerny unboxing i pokażę Wam moje cudeńka.